Witam, Bis, Merek, Enklawa Rytmu, reprezentant. To są moje ziomki, moje koty. To jest Guma, Non-Topper, Mielonka,
B-boy Moj, Stajo, Element.
Jacuś,
Ja nie chciałem być moje.
Ciaba, Aka Czorny,
Machine.
Machine.
Szalu.
Moje.
No i tutaj my man na plecik.
Machine.
Ja tańczę około sześciu lat, generalnie rzecz biorąc. Miałem jakąś przerwę, ale w tej chwili nadrabiam to, co straciłem ten cały czas. Myślę, że to jeszcze potrwa jakiś czas, ale będzie dobrze. Tak uważam. Na razie się kręcę.
Ja dwa, dwa lata dziennie ćwiczę.
I na muzykę.
Dwa lata dziennie na weekend pięć.
<laughs>
A czerwca.
To nie ma popsiu.
O, jest molo.
My man, machine.
Dwa lata dziennie.
Machine to jest na tle.
Tu.
No,
Ja jestem Toga.
Nie?
Coś mądrego.
O nas?
Ja jestem Machine.
Ja jestem Molos, to jest Merek, to jest Jacek. Tego to szkoda przedstawiać.
Już przedstawiłem, tak?
E, tak, nie żartuję.
Ja...
Nie trać taśmy. No nie patrz się na mnie, tylko tam.
Ja...
To nie jest tak, że to jest tylko taniec, tylko...
Nie, nie.
To nie jest tak, <laughs> tylko że to
Alkoholizm.
My nie pijemy dużo.
jest taniec, to jest taniec, to nie jest tylko taniec.
To nie jest tylko taniec, bo to, to tylko taniec jest, bo jakby to było tylko taniec, to, to, to tylko taniec by był, a to nie jest tylko taniec.
To jest taniec, to nie jest tylko taniec.
Nie no, myśl, myślę, że najważniejszy w breaku jest Apri, potem Dopri, Free, Style i Power.
Bri, bri.
Pozdrawiam panią Małgosię Śmigiątek.
To jest zajawka, to jest sprawiająca radość, czasami nawet myślę, że dające taką energię, która wychodzi z zewnątrz lub wchodzi do wewnątrz, lub odwrotnie.
Nie no, ja...
Nie, tak na poważnie to to jest spok.
Zajawka? Regówki nie pamiętam, ale szczerze mówiąc to...
To jak jak widzisz kogoś na filmiku, a potem chcesz tak samo jak on, nie? Na
No, na przykład widzisz, jak ziomek kręci przez trzy lata, nie no, załóżmy, że przez dwa lata, to nie codziennie na treningu bańkę albo koła i w końcu mu to wychodzi. I widzisz, że ma zajawkę, to ty czerpiesz od niego zajawkę, a ćwiczysz dwa lata koła.
No, ja mam takiego kolegę w sumie.
W końcu się nauczysz i się zajawka kończy, uczysz się nowego triku.
I wtedy masz zajawkę dwa.
Nie miałem...
Ja miałem takiego kolegę w sumie, on właśnie oglądał filmiki i tak, on miał taką zajawkę, nie? Właśnie robił to, co widział wcześniej. I w pewnym momencie to on <laughs> widział, jak, no jak koleś podskoczył, nie?
Nie wiem.
No i, <laughs> no i on się tego nauczył.
To jest raczej taka siła napędowa. Chcesz być taki jak on, a z drugiej strony nie zazdrościsz tego, po prostu chcesz z niego czerpać wiedzę. To jest pewien rodzaj wiedzy, którą możesz pozyskać poprzez obserwację innych ludzi. To jest ciekawa sprawa. Muszę przyznać, że największa siła napędowa właśnie jak z kimś się tańczy, nie?
Większość Polaków czerpie właśnie taką zajawkę.
Z kimś, z kimś, nie samemu, bo samemu jest bardzo źle. Tak smutno, bez muzyki tańczy.
No. No.
No.
Znaczy ja chciałem powiedzieć, że ja nie czerpię zajawki z innych, tylko sam od siebie.
Jak bez kobiety.
Fajnie się śmiga z chłopakami. Tyle miałem dziewczyn w życiu, na beka poderwałem, że masakra, naprawdę.
No
Że nawet...
Tak przeszło ze sto było. Czasami się dzielę z kolegami, nie, bo oni, zobacz na nich jak wyglądają.
Bo...
A, a potem się nie żartuję oczywiście.
Też poderwę. A ile miałeś koronetki? Jedną.
Moją siostrę.
Są takie numery, które po prostu są niepowtarzalne i obejrzysz sobie, ściągniesz sobie filmik jakiś e, ze strony, obejrzysz, zobaczysz, że jesteś w szoku, staniesz, ale zarąbiste, idziesz na trening, się tego uczysz, potem wyjdziesz na zawody i wiesz, i zrobisz to na treningu, czy zrobisz to na zawodach, wszyscy są w szoku, pojedziesz do innego kraju, każdy ci pokaże tak na walce, jesteś spalony na miejscu, więc po co się uczyć gdzieś trików? Lepiej e, poświęcić na to
Znaczy się, no.
Kradniesz czy inspiracji?
więcej czasu, więcej czasu, ale spróbować coś samemu, co nie?
Sami powinniśmy wyznaczyć tą granicę yy, sumienia właśnie swojego, yy, gdzie, gdzie kserujemy, gdzie, gdzie jest coś nasze. Bo jeżeli na przykład trik się powtarza i ktoś nam yy, usiłuje uświadomić, że coś nie jest nasze, a my wiemy lepiej, no to powinniśmy mieć po prostu gdzieś.
Nie, generalnie chodzi o to, żeby czerpać po prostu, patrzysz na kogoś, czerpiesz jego numery, ale chodzi o to, żeby je przerobić na swój sposób, żeby swój styl kształtował te ruchy, to nie jest tak. Nie chodzi o to, że nie można jakichkolwiek numerów zabierać sobie. Możesz wziąć jakiś tam numer, ale przerób go na swój styl, nie? To wychodzi samo, jak tańczysz długo, po pewnym czasie muzyka sama ustawia ci nogi. To nie jest tak, że myślisz o tym. To jest wszystko podświadome, to się dzieje samo.
<laughs>